Hejka wszystkim na moim kanale, po prostu dawno mnie nie było, ale nie wiem, po prostu nie chciałem się nic nagrywać, nie miałem weny.
Winx, twojej dłoni moja dłoń da nam taką wielką moc.
Ale dzisiaj wracam do Was z czymś jakby, oh my god, jakby będziemy czytać historyjkę z Wattpada, którą mi pokazywała kiedyś koleżanka. I po prostu mam nadzieję, że będzie w jakiś sposób zabawnie. Będę robił z siebie klauna, więc może będzie. Po prostu chmury latają w te i nazad, w te i nazad. Po prostu moje zdrowie jest na skraju załamania psychicznego. To ile ustawiłem to wszystko, to mnie tyle kosztowało. Wszystko i tak się rozpierdoliło kilka razy, ale... A więc zaczynamy. Jakby tytuł tej książki, opowiadania nosi tytuł Jak udławiłem się twoim fiutem. Ciekawa nazwa, Wattpad. Więc zaczynamy. Szkoła była nudna i głupia, po co się komu edukować? Nie wiem, ja przecież jestem świetnie wykształcony, a jestem dopiero w drugiej liceum. Pierwszy fragment już. Po co w ogóle edukacja? Po co w ogóle się uczyć? Jakby nauczyciele są głupi. W ogóle po co matura? Witam, jestem Chris, dokładniej Christopher Chris Junior. Tak do cholery, Chris, Chris. Jestem najfajniejszym Chrisem na tej planecie. No, może oprócz Chrisa Evansa, Chrisa Pratta. No dobra. Jestem siódmym najfajniejszym Chrisem. Tutaj widać, że bardzo główny bohater Chris strasznie jest zadufany w sam sobie. W każdym razie ta historia zaczyna się w pewien specyficzny sposób. Nie, nie wpadłem na kochanka na korytarzu. Nie, nie zakochałem się w nauczycielu i nie, nie mam romansu z tatą tej koleżanki czy ojczymem. Chociaż byłoby seksownie. Widać, nasz główny bohater jest strasznym romantykiem. Urodziłem się 27 stycznia. Nie, żeby komuś ta informacja była jakaś potrzebna. Padał śnieg, dużo śniegu. Tata dumny z nowonarodzonego syna wchodził właśnie ze szpitala z mamą w rękach. Tata wrzucił mnie w śnieg, w taką dużą masę śniegową, więc było mi tak zimno, jak chyba nigdy. Mama krzyczała bardzo głośno, tata rzucił się na ratunek i zaczęła się szopka. Rok temu powiedziałem rodzicom, że jestem gejem, by nie wziąć odpowiedzialności za zachowanie ohydnego, szatańskiego grzesznika. Mama do mnie zadzwoniła oczywiście, nie mogło być inaczej. Cały statyw się zjebał, ale kontynuując. Gdzie my byliśmy? Gdy przychodziłem z chłopakiem na jakąś imprezę rodzinną i witaliśmy się z gościami, mama brała ich szybko na bok, opowiadała o tym smutnym czasie, jak ojciec rzucił mnie z rąk i nabawiłem się tej ohydnej choroby psychicznej. Aha, czyli jakby chodzi o to, że jakby jego rodzice mówili sobie, że wtedy, kiedy ojciec zrzucił dziecko jakby z rąk, nabawił się choroby psychicznej, jaką jest orientacja seksualna. Super. Katolicy są specyficzni. Okej, tak czy inaczej jestem gejem, bo spadłem na głowę w wieku 3 dni. Ja. Uwaga, teraz widzę fajną nazwę nauczyciela. Pan Dick McCook.
Kończył właśnie lekcję biologii, gdy ja z uśmiechem wkładałem lol, książkę do torby, lol. Mój przyjaciel Lulu, jakby kurwa, kto wymyślał te nazwy? Chris, Dick McCook, Luluś, ale to nie koniec. Ja wiem, że są gorsze nazwy, jest taki mój ulubieniec w tej książce. Wywalił się na podłogę, zaśmiałem się głośno. LOL, powiedziałem se. My god, zamknij się, powiedział najseksowniejszy chłopak, znaczy, oh my god, tu się zaczyna, kochani. Rex seks. Słońce! Jakby, czemu nie może po prostu chmura odejść i świecić słońce? Nie gadaj tak dużo, tylko się ucz o tym głupim żeńskim układzie rozrodczym, bo wiecie, układ rozrodczy, ble, fuj, po co się tego uczyć? Po co, po co? To zrobię tak, jak powiedział nasz bohater. Ale po co? Zapytałem z uśmiechem w ustach. Przecież i tak mi się to nigdy nie przyda. Corny. To, że jesteś gejem, nie znaczy, że nie możesz zostać na przykład ginekologiem. No, exactly. Byliśmy obecnie w domu chłopaka. Zapytali cię czemu. Odpowiedź jest prosta. Udało mi się go ubłagać, aby był moim partnerem na biologii. Fajnie. Do końca roku szkolnego. Sekretnie liczyłem, że coś z tego wyjdzie, gdyż chłopak ten również był... <clears throat> No właśnie. Nie jestem pewien, ale na pewno należał do pięknej społeczności LGBT+. Tak jak ja. Wyczuwał to mój najlepszy na świecie gay radar. Gaydar tam jest w ogóle napisane. Kupiony 3 lata temu na wyprzedaży w Saturn. Skromnie mówiąc, było to naprawdę świetne urządzenie. Kurwa, co? Można kupić gay radar? What the fuck? Wiem, że są jakieś dziwadła, które mówią, że gaydar to... Gaydar to? Gaydar, co to jest gaydar? Nie, ze mną takie numery. Ja wiem, jak wygląda gaydar. Jezus, ej, co to jest gaydar? Jest takie coś jak gay radar i to jakby w głowie. Gaydar? Gaydar? Wracając do Rexa, mam ogromną nadzieję, że chłopak w końcu coming outuje. Albo przynajmniej powie, że chce się ze mną przespać, chociaż może to później. Ej, sexy Rexy. Powiedziałem do chłopaka, który przeglądał jakieś książki. Chcesz może, żebym po... Nie, ja chyba nie dam rady tego czytać, jakby to jest YouTube i... Chyba zmienię jakby kategorię wiekową, bo z tego co widzę, to jest grubo. Chcesz może, żebym possał twojego Na co on tylko zdjął swoje spodnie. I tutaj bohater użył jakichś takich cringe'owych pojękiwań. To było wszystko, co wydało się z jego seksownych ust. Ściągnąłem koszulkę. Uwaga, tu się zaczyna akcja, kochani. A Rex swoje bokserki w motych małych chuj. Bitch, kto pisał ten tekst? Jakieś napalone dwunastolatki? Be my bitch, powiedział stanowczo. Podnieciło mnie to. Mniam, kochany. Boże, nie mogę tego już czytać! Jęknąłem. Miałem dużą ochotę na seks XD. I już miałem brać jego do ust, kiedy zobaczyłem jego kolor. Powiedzmy sobie szczerze, nie jestem chyba <laughs> jedyną osobą, która zdziwiłby się na widok niebieskiego penisa. Rexy, dlaczego on jest niebieski? Zapytałem chłopaka wprost. Och, to dlatego, że mój tata jest smerfem. Wiesz, niewiele mam z ojca, ale kolor mojego przyjaciela mam akurat po nim. Wiecie co, ja dokończę ten rozdział i nie będę męczył swojego mózgu w taki sposób, jaki jest czytanie tego. Rex jest trochę dziwakiem, ale mnie to kręci. Jestem samotnym dzieckiem, od zawsze byłem innym. W ogóle jak ktoś mówi o sobie coś w stylu, że ej, ale jestem fajny. Słuchaj, jestem zajebisty. Jestem inny od reszty. To brzmi tak troszeczkę pusto i prostacko moim zdaniem, jakby halo człowieku, to nie tobie jest to oceniać. Miałem 8 lat, kiedy moi nauczyciele stwierdzili, że jestem nad wyraz inteligentny. Postanowili szybciej poprawić ze mną program nauczania i tak wyglądałem w trzeciej klasie gimnazjum, mając marne 13 lat. Teraz, gdy mam 14, w sumie nie... O mój Boże, bo nasz bohater ma 14 lat, doświadczył zbliżenia z jego rówieśnikiem. Grubo! Ja w jego wieku nawet nie wiedziałem, że jestem gejem, bitch. Ale to nie powstrzymuje mnie przed posiadaniem najlepszych przyjaciół. Mój kumpel ma na imię Chris. Chris, Chris. To dosyć nietypowe, bo jestem tym małym dziewczęcym kolesiem, a on kapitanem drużyny piłkarskiej w naszej relacji. Czekajcie, kto to w ogóle mówi? W zasadzie tylko on wie o tym, że jestem od niego młodszy o 3 lata. Odkąd się... Tu jest jakiś plot twist. Odkąd się poznaliśmy, jesteśmy nierozłączni i od zawsze nazywa mnie Luluś. Aha, czyli to mówi ten Luluś, który był wcześniej. Osobiście uważam, że to trochę obciachowe, ale co mu zrobię, niech sobie tak mówi. Zazwyczaj w czwartki siedzimy razem u mnie w pokoju i gramy w gry wideo. Ale dzisiaj Chris poszedł pomóc babci w ogródku. Kryje go, bo ludzie z naszej klasy by go wyśmiali. Ha, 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 oh my gosh, pomagać dziadkom w ogródku, którzy już niekoniecznie mogą sobie poradzić, naprawdę zabawne.
Więc zamiast grać w gry wideo, siedzę i robię zadania z matematyki. Jak nisko musiałem upaść. Nagle. Bitch, ja też nie lubię matematyki, ale moim zdaniem to nie jest jakiś upadek moralny, nauka matematyki. Nagle zadzwonił mój telefon. Przerobiona na techno piosenka o farmerze McDonaldzie zabrzmiała w moim pokoju. Halo, powiedziałem, a w moim głosie nie dało ukryć się zmęczenia. Dzwonił Korny, mój drugi ziomek, tylko że on jest jeszcze dziwniejszy niż połączenie mnie i Chrisa. Horny zawsze miał ten... Horny czy Korny? Tu jest najpierw Korny, a potem Horny. O mój Boże, wysapał. Hrrr. O mój Boże, wysapał. Zmarszczyłem swoje niewyregulowane brwi. Nie uwierzysz, co się stało. Mi się wydaje, że główny bohater powiedział temu Lulusiowi, co się stało w bibliotece, więc posłuchajmy dalej. Wykrzyczał do słuchawki, a jedyne co usłyszałem to przejeżdżający samochód z jego strony. Nie mogę uwierzyć w to, co się stało. No ale co? Zapytałem zdezorientowany. Zrobiłem loda Rexowi Seksowi. Darł się na cały głos. No ja nie będę się tego darł. Rozumiem, że skrycie śnisz nim co noc, ale nie chcę tego słuchać. Według mnie Rex Sex to najbardziej niewdzięczna kreatura chodząca po naszej planecie. Pa! Mruknąłem i się rozłączyłem. Otóż, moi kochani, to będzie koniec na dziś. 3 rozdziały przeczytane. Mózg jest zmiażdżony. Historia, jakby nagrać o tym jakieś po prostu... Nie, to już by było naprawdę destrukcyjne, co ja chciałem powiedzieć. Więc to będzie na tyle, kochani, na dziś. A myślę, że zrobię z tego może małą serię, jak czytamy sobie po prostu historię naszego Chrisa i Rexa Sexa. Ciekawe, jak to się dalej potoczy. Po prostu tak. Ja jestem ciekawy, choć bardzo mnie to żenuje. Ale robię to, bo nie mam co wkładać po prostu na YouTube'a, więc kochani, see you soon i oczekujcie kolejnych odcinków. Dobra, koniec.